Kurczę, ja przegrałem.
Ja cię rozwaliłem. Siemanko, to ja Gumicraft. Jest dzisiaj ze mną Polski Kabanos.
Siema.
I dzisiaj gramy w Blitz Survival Gamesa znowu.
Właśnie, ja dzisiaj sobie wybieram taką klasę jak Blaze.
Ja dzisiaj sobie biorę Knita, czy jak to się tam mówi. Wiem, że to rycerz po polsku, ale nie, nie pamiętam, jak to się czyta.
Nie. A Knight.
No, Knight. On dostaje mieczyk, a mam problemy z ogarnięciem.
A nie, ja, ja też biorę inną. Szybko, którą mogę wziąć? Powiedz. Bo tamta jest dla V I P ów.
Skauta!
Nie, bo scout nie ma mieczyka. Też biorę Knighta.
Dobra, niech będzie. Knight git jest.
No wiem. A jak, co nie? Jakby to powiedział Wacław.
Przestań, dobrze?
<laughs>
dziesięć sekund.
Wiem, startujemy na skrzynki, co nie?
No.
Yy, mam y, spodnie i... A nie, mam tylko spodnie. Tu jesteś, chodź! Ale mi się zlagowało, chodź, gdzie?
Chodź za mną i bie prowadź!
Ja?
Tak, bo zaraz nas, się na nas rzucą.
No. Chodź, idziesz?
Bie tak, idę, idę.
Biegniesz?
Biegnę, biegnę.
To dobrze.
Ja mam broń w razie czego taką początkową.
To dobrze.
Skrzynka! Pusta?
Nic nie ma, tak.
Tu też pusta.
Chodź w dół, szybko.
Kultural...
Idziesz?
Ja schodzę kulturalnie po schodach.
A, ale, a mi się tnie.
Mi się nie tnie. Mi tam tam ładnie wszystko idzie, chociaż te schody straszne.
Mam pieczyk!
O, ja też mam.
Mam rzeczy! A pomóż mi! Gami! Mam z nim sojusz.
To, to dobrze.
Sam.
O, pszenica, jest na chlebek. Tylko nie ma craftinga. Dobra, mamy z nim sojusz.
Ale ty nie masz czapkę.
Słucham? A, dziękuję.
Masz czapkę.
Ej, a! Bijecie! A! Okej. Strzały nam daje. Spoczko gość.
Nie wiem, po co nam strzały, ale mogą się przydać.
Dobra, to ruszamy.
Fajna mapa. Taka zwy... taki ten.
Idziesz za mną?
Tak, trochę pilnuję tego gościa, bo wie, ja mu trochę zaufałem, ale zawsze lepiej się mieć na baczności.
Tam nie można być, chodź. Idziesz?
Nie można tam wejść?
Nie. To jest gościu! Bije, bijemy go? Kurczę, nie mogę go walnąć.
Atakuję go.
dziesięć życia ma. Znaczy ten.
Jestem tu...
Ja go obejdę.
A ja będę po prostu biegł.
Kurczę, biegniesz, tak?
Biegnę, biegnę, tylko jestem trochę z tyłu.
A bardzo?
Nie, widzę was, nie zgubię was raczej.
Raczej.
Knit jest dobry. Nie powiem.
Tak.
On jest tym, skautem chyba.
Skrzynia? Bie brać? Dobra. Co jest?
O! Chcesz...
Choć jeszcze go dogonimy chyba, czy nie już?
Wiesz co? Ja sobie nałożę tą czapkę, a tobie dam tą. Bo ty masz spodenki, nie?
Dobra, to dzięki. To chodź.
Idziemy za nim? A gdzie jest tamten typ?
Właśnie już go zgubiliśmy, to... A nie, tu jest! To nasz! Dzięki! Dał mi buty.
To fajny gościu. No, dziękuję. Może się przydać. A ty masz jakąś broń? O, to też się może przydać. I to oczywiście też. Dziękuję, od razu zjem, żeby...
Ale mi to złożę kolejną siekierę. Spoczko gość.
No tak, fajny, fajny, nie? Podoba mi się.
I czapkę mi lepszą dał.
No widzisz? Fajny gościu, fajny gościu.
A ja mu tą dam.
Po co mu ta? A dobra, dobra zresztą. Idziesz z nami? Git. Fajny typ.
Nie chcę.
Mam nadzieję, że nas nie zdradzi, bo na razie fajny jest. I fajnie się zapowiada. Też jest chyba knitem. Knajtem. Oj dobra, nieważne.
O i <coughs> idziemy tam.
Co on patrzy w wodę?
A grupka z trzech osób co on robi?
Dobrze nam idzie, szczerze.
Bo
W trójkę to możemy nawet nieźle spo... wyjść.
to chyba Polak, bo patrz, Janik.
Może? Spytaj się go, czy jest Polakiem. Ale nie zostawiaj też tak z tyłu.
Jak nie odpisuję, to chyba nie wiem, co to znaczy.
Może... nie wiem. Blitz Star jest już aktywowany.
Co to jest Blitz Star?
To taki super zestaw, co jest na tych początkowych skrzynkach bodajże. Coś takiego słyszałem.
A co tam jest?
Chyba jakiś zestaw na przykład Robin Hooda, czyli taki koksowy łuk, nie? Z nieskończonością, nie?
Ej, ja już mam ma bardzo malutko głodu.
To zjedz coś.
A ja mam tylko to.
Co?
Yy, Rotten Flesha.
Też dobry do jedzenia.
Please give. A, czyli że on jest tym. Raczej.
Dobra. Dobrze nam idzie, tylko nikogo nie możemy spotkać.
Ale szukamy skrzynek. Czyli, że on jest y, Angiel... Znaczy on jest z Anglii?
A...
Albo z y, tych innych krajów, co mówią po angielsku.
No. Chociaż pod... strzelam, że jest Amery... Amerykaninem.
Ja strzelam, za, że jest Anglikiem.
Hypixel to jest... Nie no, chyba Hypixel to jest Anglik.
No raczej tak.
Szukaj... Szukajmy tu skrzynek.
Gościu! Chodźcie!
Gdzie on jest?
A widzisz gdzie ja?
Widzę cię. Janik...
Gdzie Janik?
Odwróć się! Już cię, bo cię nie dogonimy normalnie.
Ale no ja, ja go gonię.
No to ale poczekaj.
Nie gonić go. Dobra, nie będę go gonił.
Mamy w miarę dobrej temy. Ty masz najlepsze na razie.
Ja?
No.
Nie wiem, dobra, biegniemy. Coś czuję, że ta runda nam dobrze pójdzie.
Czekaj.
Nie?
Czekaj, rzućmy mu coś do jedzenia, bo mówi, że jest głodny.
Tak? To... Stój! Ej! Masz. Jak jest po angielsku masz? To bym mu napisał.
Nieważne, nieważne, myślę, że ogarnia.
Co?
Napisał, napisał thanks, więc...
Nie. No właśnie.
Więc już podziękował. Jakie jedzenie, takie jedzenie, ale zawsze jedzenie. Co jest?
Nic, nic.
Nic. To znaczy, że ktoś tu był, pewnie ten gościu. Ej, dobrze!
Raczej, ale on, on miał taki miecz.
Przyznam, że ta arena nam dobrze idzie.
Ej, chodź, chodź za Janikiem.
No, przyznam, że ta arena nam idzie dużo lepiej niż tamta.
Właśnie, w tamtej pobiliśmy rekord Guinnessa.
No, chyba z prędkością.
No. Kurczę, trochę mi z głód spada, ale nie aż tak dużo.
Mi też właśnie.
Tu jest jaskinia! Tu może coś być. Jest skrzynia. Chyba, tak. Ja, ja nie... Trochę je, jedzonka.
O, ja też właśnie potrzebuję jedzonka. Ale nie, dobra, na razie na Rotten Fleshach będę ciągnął. Gdyby był gdzieś crafting, to bym zrobił chlebki dwa.
Okej.
Bo mam sze...
Kurczę, pomyślałem, że mam łuki, tamtego bym mógł z łuku pocisnąć.
No właśnie, gdzie jest Janik?
Tutaj, na górze.
A, spoko.
A ty gdzie?
Tutaj, tutaj, ja was widzę.
A tu.
Jedzenie to w tym...
Ale fajny Janik.
No, jedzenie to w tym momencie jak na razie najważniejszy priorytet.
Ja jestem trochę głodny.
Co mówisz?
Jestem trochę głodny. Jak, jak się, jak je, je, mówi się po angielsku, jestem trochę głodny.
I, I'm hungry napisz.
Albo jestem głodny.
Hungry. On nam tak pisał, że jak był głodny też. Chyba wracamy na spawn.
No, I'm hungry. Ale poczekajcie na mnie trochę.
Czekamy.
Janik poszedł.
Nie, Janik tu jest, jest. Jest tam ktoś?
Nie wiem. I don't have food, czyli że nie ma jedzenia.
Jakby... Może tam będzie gdzieś crafting, to zrobię te.
A ty, ty Gami, masz yy, jedzenie, bo ja jestem naprawdę głodny.
Tutaj jeszcze zostały.
Bo, tak?
No i fajne rzeczy, łuk.
A co?
Mam dwanaście pszenicy, tylko nie mogę jej przerobić.
Ja też mam dwanaście pszenicy.
Gdzie jest Janik?
Janik polazł do góry.
Bo to trochę straszne te schody.
No. Trochę. Janik tam na nas czeka. No, jedzenie! <gasps> Spadł!
Zginął? Nie.
Nie.
W porządku, do...
Czekaj.
Nic nie widzę.
Nie, czekaj, czekaj, bo ja muszę ten napi napisać. Kurczę, nie mogę pisać I'm hungry. Czekaj. Kurczę, nie mogę pisać. Nie wiem dlaczego. Napiszę mi twist coś tam.
O, i kolejna pszenica, no ja nie mogę.
Do... Dzięki, dzięki Janik.
O!
Żeby mi dał. Ej, nie dostałem, ty mi zabrałeś.
Co?
Rotten Flesza. To dzięki.
Czekajcie, mam potionkę.
A Janik pobiegł.
Gdzie?
To chodź.
Dostałeś expa? Ja nie, bo ja tak specjalnie w ciebie rzuciłem.
Dostałem.
Idę, idę.
O, idziesz? Jak e, po angielsku jest nagrywam?
Nie wiem.
Patrz, ile tu rzeczy! Zbieramy! Ten miecz mam!
Jaki?
Yy, ten! Ale czekaj, mam jeszcze buty yy, te z kolczugi. Ci dam. Janik masz?
O, kamienny miecz.
Ale nie bierz tego Janika.
Kamienny miecz tylko sobie wziąłem.
Ej, bo biję Janika! Ale ja go zabiłem.
To git. Już tylko pięciu gra...
Dobrze. On miał, on miał diaksa.
Co?
Tamten miał diaksa, mam diaksa. Kurczę, kurczę, tylko nadal nie mogę mieć klat.
Co jest? Nie mogę łapać itemów.
Bo pewnie masz y, pełne E Q, ja też.
Ono! Są jakieś spodnie?
Nie wiem, ale ja mam chyba.
Masz jakieś... Ma...
Nie, nie mam, nie mam. Ale mam zenchantowany na, na szczęście buty. Gdzie Janik pobiegł? Ale tu jest Janik. Teraz mamy nagle innego skina, Janik. Wiesz? Ej. Janik ma teraz nagle innego skina.
No. Co?
Ej! Janik ma innego skina.
No?
Zostawili trochę w skrzynkach.
Ty no?
To nawet sporo.
Roten... Ja już mam spodenki.
Spodenki dla ciebie mam. Ale ja mam lepsze. Z kolczugi.
To ty sobie nałóż.
Ale ja mam... A no tak. Tylko tyle, że ja nie mam klaty. O, dzięki! Dzięki, Janik. Tylko...
Już oprócz nas została tylko jedna osoba.
Dobra.
Zobacz sobie.
Tak? Potem Janika będziemy musieli zabić. Czy poświęcimy się dla Janika, żeby wygrał?
Nie wiem, zobaczymy. O, dziękuję.
No to szukamy tej osoby?
No. Tylko zjem coś.
Dobra. Mm. Mamy... Ja mam kamienny miecz, a ty? Tylko bo ja jeszcze chcę napierśnik. Bo ja nie mam.
Może ja mam... No ja mam przy sobie napierśnik.
Kurczę.
Tyle, że skórzany.
Ja... Daj. Chestplate. Jak to po angielsku było?
Idziemy do Janika już, bo on tam.
Czytaj po, y, ten pełny ekwipunek. Już, mam. On ma złoty zenchantowany miecz.
No.
Oj, bo wiesz, Janik... Ten jest gość!
Musimy go pokonać.
Patrz! Widzicie? Właśnie wiem. Gdzie on tu jest? Tyle, że on ma chyba żelazny miecz.
To ciśnij go z łuku.
Ale nie, bo ja go odepchnę bardziej. Ja już go doganiam. Ja...
Jest, idzie w ten. Uważaj!
Też mam. Kurczę, schowałem łuk. Jest, dobrze. Dobrze, ścisnąłem go. Kto mnie bije? Ej, Janik mnie bije! Ale nie, już pokazuję. Da, dał mi nawet rybę.
Nie wiem czemu. ci-
Ej, kto mnie bije?
On z łuku chyba wali.
Gdzie on jest?
Tam!
Zniknął. A nie jest.
Napisał ci sorry.
A, okej. Team Nobs. Czekaj, wiesz co ja napiszę? Patrz. Yy, s... Utrzymają się cztery strzały.
Kurde.
Kurczę, wiesz co, ja pójdę na... Yy, powie, yy, na yy, ten i, i yy, zaskoczę.
Jest! Piorun go walnął.
Tak? No teraz poświęcimy się dla Janika, czy nie?
Nie wiem. Napisz mu, że deathmatch. Napisz mu deathmatch, dobra?
Wiem.
To wtedy, be wtedy, wtedy będzie każdy na każdego.
Dead.
Dwa. Wiem!
Zaraz będzie deathmatch za tyle.
Zero. Teraz każdy na każdego.
Deathmatch. Czemu nie mogę cię bić?
Bagi. <gasps> Levitation!
Teraz zaraz można się bić. Aaa!
Jest!
Kurczę, ja przegrałem.
Ja cię rozwaliłem. Jest!
I już i ja...
Zwyciężyłem!
Wygrałeś? Nie?
Yeah!
Fajne!
Pierwszą ober...
Dobrze, Gami. I, i tym e, akcentem będziemy kończyć odcinek, bo to był bardzo, ale to bardzo do, e, udany i, i e, długi odcinek.
Właśnie. Tylko chcę powiedzieć coś od siebie. Chcę tylko coś od siebie powiedzieć. Pierwszy odcinek tej serii nie poszedł po naszej myśli.
Co?
Był długi i słaby. Jednak myślę, że ten odcinek wynagrodził go. I moje zwycięstwo i Kabanosa dojście do bardzo daleka. Nieważne jak to zabrzmiało. Było świetne.
Byłem na podium, więc to nawet dobrze.
Było świetne.
Co?
I, i liczcie na więcej odcinków z tej serii, bo...
Ale Gami, wiesz, dlaczego ja przegrałem?
Bo ja i Janik cię tłukliśmy?
Wiesz dlaczego? Nie, bo, y, bo ja, ja miałem tylko y, trzy i pół serduszka.
A. Dobra, to siemanko.